Cześć siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ewolucji rzadkich Pokemonów Pokemon Go na moim kanale. Dzisiaj, tak jak wybraliście na ankiecie, będziemy ewoluować Magikarpia w Gyaradosa. A więc jedna z rzadszych ewolucji, myślę, że warto być na bieżąco, ponieważ niedługo będą kolejne ewolucje, takie jak Alakazam, Abra przez Kadabrę w Alakazama, Machop w Machampa, Charmander w Charizarda, Squirtle w Blastoise'a i tak dalej, i tak dalej, także warto być na bieżąco, także zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia dzwoneczka, żeby otrzymywać powiadomienia o najnowszych live'ach i odcinkach na moim kanale. Pod ostatnim filmem z ewolucji rzadkich Pokemonów, gdzie ewoluowałem Bulbasaura do formy Venusaura, było tyle łapek w górę, a więc powyżej pięciuset, a jak się umówiliśmy, że jeśli będzie powyżej pięciuset łapek w górę, to zrobię test tego Pokemona w gymie i tak też zrobiłem, także najpierw w tym odcinku będzie test właśnie Venusaura w gymie, a dopiero później ewolucja Magikarpia w Gyaradosa. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać, także jeśli pamiętajcie, że jeśli wam się podoba materiał jakiś, to zostawiajcie łapkę w górę, ponieważ to bardzo motywuje do, do pracy, podobnie jak e, rosnąca liczba subskrypcji. Widać, że komuś się podoba to, co robię, także dziękuję bardzo za wsparcie, za każdą łapkę w górę, za, za każdą subskrypcję, za każde miłe słowa w komentarzach, naprawdę to motywuje mega. A teraz już nie przedłużając, zapraszam na materiał.
Okej. Lecimy. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Ojku. No i teoretycznie... Niestety to są moveset, no wiadomo, no. Do obrony gymów tego Venusaura. O, Water Pulse. Nie docznało się. Sludge Bomb, ok, ale to nie będzie super efektywne. I nie, kurczę. Ciężko, ciężko. Oj. Dobra. Jeszcze jedna, jeszcze jeden Water Pulse. O, teraz zaczynałem, nareszcie, nareszcie. I jeszcze jeden Water Pulse wystrzelił. To bydle. Co tu się dzieje, no? Ten wapek cały czas strzelał po prostu Water Pulse. Arkana, o, akurat Vaporeon mój to powinno być easy.
Teraz Venusaur. Dobra, Venusaur, teraz tym wapkiem. Po, popisz się. Nie masz co prawda movesetu do ataków, ale... Dawaj, Sludge Bomba. O, wow. Aqua Tail użył. Hm. Dobra. Jeszcze raz. O Boże, nie, to jest zbyt O P. To jest zbyt O P ten wapek. Nie, no bez szans, no nawet nie zdążyłem dodżnąć. Venusaur w gymie, okej. Jeszcze sobie zakręcimy Pokestopem. Dobra. No i teraz spróbujmy się z nim zmierzyć. Mm, weźmy takiego... No nie wiem w sumie kogo tutaj spróbować. Na kogo Sludge Bomb będzie super efektywny? Trucizna. No, na przykład na Tangele. Mm, dobra, weźmy na Tangele. Zobaczymy, czy rzeczywiście jesteś tak silny Venusaur, jak się wydaje. Ła, pięknie trzepiesz. No i Sludge Bomb super efektywny, no rzeczywiście, nieźle. Kingler.
No, Kindlera też mocno trzepie, proszę. Całkiem silny Venusaur. Rhyhorn, ojej, naprawdę ty byłeś wybrany. Tak jakby, nie wiem, samobójstwo prawie popełnić. Ale proszę, ile dipsa temu Venusaurowi zadał. No i pokonany. Okej. Mm, może jeszcze raz spróbujemy. Teraz weźmy sobie, nie wiem, Flareona. Czy masz jakiekolwiek szanse, Venusaur? Z Flareonem mocnym. Okej. Dużo, no, troszkę więcej combat power. To powinna być bardzo łatwa walka dla, Flo-, dla Flareona. Ale proszę, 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 jakie Venusaur robi dipsy. Okej, teraz Fire Blast. No i to zabolało, to zabolało. No tak, tutaj za dużo nie ma do powiedzenia, ale całkiem niezłe te obrażenia zadaje, trzeba przyznać naprawdę. Mocny Pokémon, jeśli chodzi o przejmowanie gymów. Znaczy obrony, przepraszam. Hmm. Kogo, że możemy jeszcze użyć z ciekawych Pokemonów do sprawdzenia jego możliwości. Może Aerodactyla. Dobra. Aerodactyl ma Bite i Hyper Beam, czyli najlepszy moveset, jeśli chodzi o D P S. No proszę, proszę, ten kurczę Venusaur jest całkiem silny. Dobra, Hyper Beam poleciał. Uj. Dużo dosyć odebrał. Sludge Bomb unikamy sobie. Nie wiem, czy się udało, ale chyba się udało. Dobra, no. Aerodactyl ma na to, że wygrał. Mm, oj, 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 oj. Super. Fantastycznie, zawiesiło się. Aha, jednak nie użyłem tego. Mhm, Hyper Beamu, no to nieźle. No i nawet nie zdążysz tego Rhydona, znaczy Rhyhorna załatwić Venusaur, no dobra. Troszkę nabyliśmy prestiżu, troszkę expa, dobra. Myślę, że całkiem niezły, jeśli chodzi o właśnie obronę gymu Venusaur rzeczywiście. Ten Sludge Bomb. Ciężko powiedzieć, czy jest w sumie moim zdaniem nawet nie wiem, czy nie lepszy byłby Solar Beam. Na Venusaurze jednak ze Sludge Bombem ciężko, trudniej jest nam skontrować po prostu tego Pokemona przy walce w gymie.
Mam nadzieję, że test Venusaura w gymie Wam się podobał. Wypadł no tak średnio raczej, jeśli chodzi o przejmowanie gymów, ponieważ ma, miał ataki no do, teoretycznie do obrony oczywiście. No i w obronie mi się wydaje, że już lepiej się sprawował. Chociaż wciąż wydaje mi się, że Solar Beam chyba mimo wszystko nawet do obrony może być lepszy niż Sludge Bomb.
Chodzi, oczywiście dot-, dotyczy to tylko i wyłącznie częstotliwości używania tych ataków przez e, Pokemona, kiedy jest sterowany przez tak naprawdę bota, no bo bot steruje Pokemonem, jeśli chodzi o właśnie e, walkę w gymie, e, kiedy ktoś e, atakuje naszego Pokemona, no ale niech będzie całkiem nieźle wypadł, jeśli chodzi o obronę, no troszkę gorzej, jeśli chodzi o przejmowanie. Dobra, a więc będziemy robić e- ewolucję Magikarpa. No tutaj widzicie cztery, pięć właściwie Magi-, Magikarpi. No i teoretycznie powinienem ewoluować tego sto dwadzieścia, tak? Tylko że on ma on dużo gorsze I V od tego sto czternaście, a mm, on ma osiemdziesiąt dziewięć procent mniej więcej, bo sprawdzałem tam mniej więcej na tych stronkach. No i wynika, że ma osiem, około osiemdziesiąt dziewięć procent I V, ma, ma piętnastkę staminy. Ma raczej mało, a-, słaby atak ma raczej. Mm. No ale cóż, ale cóż, skupiam się na I V, ponieważ o Magikarpie jest ciężko. On jest chyba tak nawet z jajka, tak? Łowicz Polska, tak. Jeśli pokazuje się, że Łowicz, znaczy, że jest z jajka, ponieważ takie małe miejscowości jak właśnie Łowicz po prostu są oznaczone jako trzy kropki, jeśli się, się złapie Pokemona, nie są przypisane. No mam P T dwadzieścia cztery Candy, także do następnego Gyaradosa jest jeszcze daleko, daleka droga. Także bierzemy się za ewolucję, czyli tak, Bite i Hydro Pump. To są ataki, na których mi zależy. Mam nadzieję, że się trafią. Byłbym bardzo szczęśliwy. Oj, Magikarp, podskocz sobie jeszcze raz, dwa, trzy. To doda na pewno szczęścia, mówię wam, to doda szczęścia. Mam bardzo dużo Stardusta, jeszcze nie power-upuję Pokemonów. Dobra, lecisz. Boże. Boże, Magikarp. Gyarados. Czy to będzie mój w ogóle najsilniejszy Pokemon prawdopodobnie w kolejnym C P? Chyba nie, chyba będzie troszeczkę słabszy, ale zobaczymy. Od Vaporeona zarejestrowany, tak. I chyba nie muszę komentować, prawda? Bite i Twister. Niestety, niestety, to nie jest Gyarados, na jakiego liczyłem. To jest najgorszy moveset do Gyaradosa, ponieważ o, jeśli chodzi o szybki atak, ma tylko do, do, do wyboru Bite. Jeśli chodzi o ten do ładowania, jest Twister e, lub Dragon e, Pulse jeszcze jest, Dragon Pulse chyba tak. No i oczywiście Hydro Pump. Ostatnio coś mnie szczęście opuściło, tak jak w odcinku odnośnie ewolucji Pokemonów. Mm, też były słabe movesety, tam chyba dwóm Pokemon tylko się idealne trafiły. A tutaj taki dobry Magikarp. osiemdziesiąt dziewięć procent I V mniej więcej. Ojejku. No dużo combat power, ale Bite i Twister.
W ogóle Twister to jest atak typu smok. Yy, Gyarados nie ma nawet typu, nie jest nawet typu smok Pokemonem, tak? Nie jest smoczym Pokemonem, więc tak naprawdę ten atak jest do niczego kompletnie. Do niczego kompletnie. Dragon Pulse też by był teoretycznie do niczego. Także właśnie no, w tym Pokemonie, tego Pokemona sprawa movesetów jest naprawdę, naprawdę mega ważna, że bez Hydro Pump tak naprawdę Gyarados jest niczym specjalnym niestety. No ale to już tysiąc osiemset czterdzieści C P, całkiem dobra I V, raczej go sobie zostawię, nie będę transferował, na pewno nie teraz. Też powinien to być taki rage, rage transfer, wiecie, o nie, Twister, transfer. Oj, wierzyłem, wierzyłem naprawdę, że będzie Hydro Pump, szkoda, szkoda. No nic, jeśli chcecie, żebym sprawdził tego Gyaradosa w gymie, zarycz sobie, tak, super, fantastycznie. Zarycz sobie jeszcze raz. Jeśli chcecie, żebym go sprawdził e, w gymie, jak on tam się prezentuje, mimo że nie ma tej Hydropompy, no to... Oj, no szkoda, szkoda, dobra. No tak jak mówiłem, sześćset łap-, sześćset łapek w górę i sprawdzę go na następnym odcinku z Rzadkich Ewolucji. Zapraszam także na grupę Armia Pana Wojtka, link w opisie i na fanpage. Na grupie pojawiają się właśnie an-, ankiety odnośnie tego, jakiego Pokemona mam ewoluować w kolejnym odcinku z ewolucji rza-, rzadkich Pokemonów. Te ankiety zawsze widzicie na początku odcinku, gdzie daję, e, gdzie daję dowód na to, który Pokemon wygrał. E, kolejne będą opcje to takie jak Charizard, Alakazam, Golem, Machamp. Jest mnóstwo ciekawych Pokemonów, które mam, do których mam Candy i mam zamiar je zrobić w najbliższym czasie. Troszkę jestem w tym momencie zajęty, dlatego rzadziej ukazują się filmiki na kanale, ale live'y oczywiście są regularnie, także dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam jeszcze raz do, do, do subskrypcji, do zostawienia dzwoneczka. No i łapki w górę, jeśli wam się podobało. A ja już żegnam się z wami tym smutnym akcentem. Gyarados jeszcze raz zaryczy. Na razie, cześć.